Już za chwilę, moi drodzy, z opóźnieniem, ale rozpoczniemy naszą dzisiejszą relację z naszego turnieju. Turniej wtorkowy, czyli nasz oczywiście Old School Tournament, ten najkrótszy z turniejów tygodniowych, a właściwie cotygodniowych, tak można by lepiej to ująć. Turniej, który oczywiście no, rozpoczynam zawsze nowy tydzień naszych zmagań online. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Oczywiście podstawowa nadzieja to taka, żeby zacząć dobrze ten tydzień, żeby obyło się bez takich konkursów wstydu, tak zwanych, prawda? Czyli żebyśmy jednak postarali się dzisiaj o same konkursy motywacyjne pod względem wyników. Czy to się uda, zobaczymy. Tych konkursów nie będzie zbyt wiele, więc też nie będzie dużo czasu na te konkursy. Nie wiem, 6 konkursów, 7, 8. W zależności oczywiście od tego, ilu jest graczy. Tak też sprawnie przebiega turniej. Za chwilę rozpoczniemy naszą relację.
No i moi drodzy, zobaczymy, jak nam turniej przebiegnie oczywiście. 4 konkursy raptem. No ale oczywiście no, z jednej strony lepiej mieć 4 konkursy, ale udane, niż 7 konkursów i w każdym się męczyć. No też to nie miałoby sensu. Musimy się oczywiście postarać w związku z tym, że to będzie niewiele konkursów. Musimy się postarać o to, żeby te 4 konkursy dały nam choć troszkę radości. Także zaczynamy. No oczywiście realnie pokonamy Stara Fajną w tym turnieju i to będzie wszystko. Zobaczymy, na jakie skąd się trafimy przede wszystkim. Także dzisiaj bardzo wydanie mini oczywiście turnieju. Turniej i tak będzie dla nas ważniejszy, bo jutro Puchar Świata, czyli turniej dla nas oczywiście sztandarowy, bym powiedział. No bo turniej, który mamy najczęściej, skoczni, które najlepiej znamy. No i w związku z tym, no tam będzie oczywiście nasza taka prawdziwa próba sił na ten tydzień. Zaczynamy przeciętnie ten nasz turniej. Te kwalifikacje na razie no, niewiele dają nadziei generalnie. Zaraz zobaczymy, jak to się zmieni w konkursie. Trochę lepszy skok, więc może będzie dobre otwarcie turnieju jednak, jeśli chodzi o konkurs. 126 metrów. Proszę zobaczyć, wyrzuciło Stara Fajnoma i Kawkę. Aż się zdziwiłem. Czwarte <laughs> miejsce z Afryką praktycznie mamy. No oczywiście częściowo nasza zasługa, bo gdyby nie nasz występ, no to byłoby miejsce piąte. A skok finałowy to też świetne otwarcie. 128 metrów będzie czwarte miejsce. No brawo. Trzeba docenić ten występ. Mamy 2 punkty ratingowe na plusie. Można powiedzieć niemal wymarzone otwarcie tego turnieju dla nas. Za chwilę Klingenthal będzie kolejną okazją do ewentualnych dobrych informacji. Krzysztof Adamek dołączy do turnieju jeszcze za chwilę, ale czy jednak się nie wycofa w trakcie, no zobaczymy. Na razie przed nami Klingenthal i to też nasza szansa się pojawia, bo technicznie nie było tragicznie. Patrząc na nasze błędy, nie było źle, 135 metrów, czwarte miejsce. No właśnie, Krzysztof Adamek jednak opuszcza turniej, czyli nie będzie go. Czyli nie dołączy do turnieju dzisiaj. A my w konkursie bardzo ładnie się prezentujemy w pierwszej serii, bardzo ładnie technicznie, 137 metrów prowadzimy i to z przewagą 3,5 punktu. No gdyby się udało to wygrać, na pewno byłoby trochę sensacyjne wydarzenie, ale kto wie. Natomiast chyba trochę zabraknie szczęścia jednak. Chociaż skok finałowy chyba podium. 133,5 metra, no tak, drugie miejsce, 0,2 punktu. No troszkę pecha, ale też warunki były trudniejsze. Ważne, że jest to podium. Zabrakło 0,2 punktu, żeby to pierwsze miejsce jednak utrzymać. No, jedna z najmniejszych przegranych, jaką można odnieść, prawda?
Teraz Lahti, Salpausselkä Cup, przedostatni konkurs. Ósma belka startowa, rozmiar 130 metrów i bardzo ładny skok. No oczywiście no, na razie nie patrzymy na ten upadek, bo na razie to jest z naszej strony testowanie. Za chwilę w konkursie postaramy się o podtrzymanie dobrej pasy. Na razie dwa konkursy i lokata czwarta, druga, prawda? Także tutaj pod tym względem no na pewno jest dość ciekawie. Teraz w Lahti początek 128,5 metra. No, rywale lepiej, z wyjątkiem Winnickiego, który tutaj nie się myli. Krzysztof Adamek dołączył na ostatnie zawody, jak się okazuje. Najwidoczniej chce chociaż symbolicznie wziąć udział dzisiaj w turnieju. My tymczasem bardzo ładnie styl, ale z upadkiem. Wrócimy do błędu z kwalifikacji niestety, więc tutaj niestety no, ten wstydliwy występ. Skok finałowy był najdłuższy w stawce, ale z upadkiem. No i za chwilę ostatnia potyczka, w której postaramy się o honorowe zakończenie turnieju. Lukan Tunturi, no nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo. Generalnie dzisiaj skazani byliśmy na porażkę. Powiem szczerze, jak chcę spojrzeć na te cztery skocznie, które były, czyli począwszy od Park City, gdzie trzeba mieć technikę dobrą na progu, żeby mogę cokolwiek wskurać. Nam się udało wskurać na czwarte <laughs> miejsce dość szczęśliwie, ale gdyby to szczęście, pewnie byłoby gorzej. Znając naszą tendencję. Także no na pewno nie jest to dla nas komfortowa sytuacja. No ale mówię, dzisiaj to właśnie na same skocznie, które powinny dać nam pecha. Klingenthal przecież też no jest nasz klimat tak naprawdę. W Kuusamo też nieciekawy początek. Gdyby to był Telemark, byłoby czwarte miejsce, byśmy mieli jeszcze o co walczyć. A tak jest tylko szóste, honorowe. I niewiele wskazuje na to, żebyśmy to miejsce mieli poprawić, chociaż mogę się mylić. Skok nowy nasz będzie lepszy, jeśli chodzi o technikę, natomiast pewnie niewiele zmieni. 135 metrów pozostało to miejsce szóste właśnie, czyli taki smutny koniec. Dwa konkursy na plusie, dwa na minusie, ten drugi da -1 pewnie. Kamil Pranszkę znowu ze świetnym wynikiem. Daje się we znaki i tracimy 2 punkty ratingowe. Czyli rating dzisiaj obojętny po turnieju. Turniej dla Przemka Widucha. Drugi Pilamowski, trzeci Michał Kala, czwarty Andreas Feder, Kamil Pranszkę piąty, ale znowu świetna seria, 10 podiów i Pranszkę ma już od nas wyższy rating. On tutaj ratingiem doganiać będzie było Krzysztofa Adamka, który osiąga rating 1151. No ale Adamek dzisiaj był przez cały turniej, no i miał widocznie powód do radości. Kawka szósty dzisiaj w turnieju, Winnicki ósmy. No my oczywiście dzisiaj na 11 pozycji tylko dlatego, że mieliśmy słabą frekwencję z naszej strony. Adam Wasilewski dziewiąty, Sebastian Schmidt dziesiąty, symbolicznie 12 jest ten fajny. Tylu zawodników wzięło udział w turnieju. Nie wiem, jak oczywiście to oceniać ten turniej dzisiejszy, natomiast z drugiej strony wiemy też, że potencjał przecież był. Potencjał w nas był i uważam, że jak na te skocznie, które trafiliśmy, i tak mieliśmy dużo szczęścia. Dlatego, że dzisiejsze obiekty, na które trafiliśmy, no, wskazywały wyraźnie na to, że będzie problem.
Że będzie problem z tym, żeby tutaj realnie podjąć walkę. Jakoś nam się to udało, chociaż no, nie do końca, bo jednak te dwa pozostałe konkursy no, nie przyniosły tyle owoców. Prawda? No to, także to by było na tyle z naszej strony. Jutro, tak jak powiedziałem, dla nas turniej prestiżowy, ten sztandarowy, w którym musimy postarać się oczywiście o to, by już rozegrać całe zmagania, bo tam będziemy bardziej rozliczani z tego turnieju, można powiedzieć. Jutro turniej Pucharu Świata i tak jak wspomniałem, turniej zdecydowanie ważniejszy od dzisiejszego. Dzisiejszy turniej zawsze jest na przełamanie, na przetarcie, żeby dobrze wejść w nowy tydzień, natomiast jutro zaczyna się prawdziwa gra i tak też będzie jutro. A więc, moi drodzy, do zobaczenia.